Teraz jestem szczęśliwy, to jasne.
Ya soy feliz, claro. Ahora soy feliz con mayúsculas.
Szczęśliwy wielkimi literami.
Ese vacío se llenó absolutamente, porque eso era lo que faltaba realmente.
Ta pustka, którą czułam, wypełniła się całkowicie. Gdyż to właśnie tego mi brakowało.
O sea, era, es que Dios es el único que puede llenar una parte del alma donde ninguna persona humana puede, puede llegar.
Tylko Bóg jest w stanie wypełnić tę część duszy, do której żaden człowiek nie jest w stanie dotrzeć.
Yo ya estaba totalmente en otro mundo.
Przedtem żyłam w zupełnie innym świecie.
No sabía nada de la misericordia de Dios.
Nic nie wiedziałam o miłosierdziu Bożym.
No sabía nada de que podías confesarte y que te quedes limpia.
Nie wiedziałam, że możesz się wyspowiadać i zostajesz oczyszczony.
No sé, es que se me abría un panorama y fíjate que a mí me iba todo bien, quiero decir que yo no tenía ninguna necesidad, pero yo, fíjate, pensaba que, que era feliz y, y ahora me he dado cuenta que no era feliz, me faltaba eso tan importante que es Dios.
Otwierała się przede mną panorama i zwróć uwagę na to, że układało mi się wszystko bardzo dobrze. Chcę przez to powiedzieć, że pozornie nie miałam żadnej potrzeby. Myślałam, że byłam szczęśliwa. I teraz zdałam sobie sprawę, że nie byłam. Brakowało mi tego, co jest tak ważne, Boga.
Sí que me he encontrado a veces gente que me dice, pero ¿dónde vas creyendo en estas cosas, no?
Zdarza mi się spotkać osoby, które mnie pytają, jaki jest sens wiary w te rzeczy?
Y yo siempre les he dicho lo mismo, pues, pues, pues mira, voy, ahora sí que sé dónde voy.
I ja zawsze odpowiadam to samo. Właśnie teraz już wiem, jaki jest sens tego, co robię. Wcześniej, gdy byłem taki jak ty, nie miałem pojęcia, dokąd zmierzam.
Antes, como era, cuando era como tú, no tenía ni idea de dónde iba.
En mayo del dos mil diecisiete encuentro trabajo, pero en, en el Retiro, llevando un puesto de, de bebidas, pero no quita todos estos años.
W maju dwa tysiące siedemnastego roku dostałem pracę w parku Retiro jako sprzedawca napojów. Nie zmienia to znaczenia wcześniejszych lat, kiedy pracowałem w Caritasie przy kościele,
Mi, mi labor aquí en la iglesia ha sido, pues, en estar en Caritas, ir a por los alimentos, el, el ir a por el pan al, a, con la furgoneta, todo este tiempo ya es diario.
przywożąc produkty, przywożąc chleb samochodem dostawczym. Przez cały ten czas moja relacja z Bogiem jest stała.
Yo sin, sin Dios no me alimento, yo no puedo estar sin Dios.
Bez Boga nic mnie nie nasyci. Już nie potrafię żyć bez Boga.
Pues sí que hay un gran cambio. Hay un gran cambio en el sentido que ahora, ahora tengo, mmm, tengo un, una especie de consuelo perpetuo, una especie de, de algo a lo que recurrir siempre que no vengan bien dadas, o no solamente cuando vienen bien dadas, sino todos los días.
Tak, miała miejsce duża zmiana. Zmiana w sensie, że obecnie mam, mam stale pewien rodzaj oparcia, coś, do czego mogę się uciec. Kiedy jest mi ciężko, chociaż nie tylko, gdy jest mi ciężko, każdego dnia.
Las cosas se ven de otra manera, bueno, con otra luz.
Widzę wszystko w inny sposób, z nowym światłem.
He dejado que en mi corazón entre Dios y entonces es todo diferente.
Pozwoliłam, by Bóg zamieszkał w moim sercu i teraz wszystko jest odmienne.
Y entonces es una sensación que me acompaña siempre.
Jest to uczucie, które stale mi towarzyszy.
Claro que yo potencio, que yo hago lo posible por, por acercarme a Él.
Oczywiście, kiedy staram się je kultywować, kiedy z mojej strony robię to, co mogę, by zbliżyć się do Niego.
Esa inquietud, ese querer conocer más a Dios, te acerca a los demás.
Ta ciekawość i chęć, by poznać lepiej Boga, przybliża cię do innych.
Te hace verlos de otra manera, te hace, te hace valorar tu trabajo de otra manera, te hace valorar a la gente que quieres de otra manera.
Sprawia, że widzisz ich w inny sposób, patrzysz na twoją pracę w inny sposób, w odmienny sposób cenisz osoby, które kochasz.
Si ofendía a alguien, bueno, como total, estos son cuatro días y después no hay nada, bueno, pues era algo que, que al final se te pasaba rápido, ¿no?
Jeśli kogoś obraziłam, co najwyżej może jakieś cztery dni coś czułam, a potem mi przechodziło i zapominałam.
Se te olvidaba.
Po nawróceniu myślę w odmienny sposób.
Después de estar convertida, dices, jo, cada persona mmm, ha sido comprada a gran precio, ¿no?
Każda osoba została wykupiona za drogą cenę, jest warta całej krwi Chrystusa.
Toda la sangre de Cristo en cada persona. Es un hijo de Dios, ¿no?
Każda osoba jest dzieckiem Bożym.
De qué manera tienes que tratarle, cómo tienes que ser cariñosa con esa persona, escuchar, ayudar en lo que puedas.
Wpływa to na to, jak się traktuje innych, jak się troszczy o każdą osobę, jak się słucha i stara się pomóc w czym tylko może.
Yo antes tenía un carácter más fuerte y ahora, bueno, pues lo tengo dentro porque mi carácter es así.
Przedtem miałam bardzo zdecydowany charakter, a teraz, no cóż, nadal od wewnątrz taka się czuję, bo już taka jestem, ale można też powiedzieć, że bardziej troszczę się o innych.
Digamos que estoy más al, al servicio de los demás.
Y eso es lo que realmente te lleva a cambiar la vida.
I to właśnie prowadzi cię do zmiany życia.
El ver en los demás a Dios.
Dostrzeganie w innych Boga.
Este sacerdote amigo me dijo un día, cuando pintes,
Ten mój przyjaciel ksiądz powiedział mi pewnego dnia, kiedy malujesz, poleć się Panu Bogu.
encomiéndate a Dios.
Bueno, pues eso cambia el concepto del trabajo, porque el trabajo eh, es alegre.
I zmienia to pojęcie pracy, gdyż staje się ona bardziej radosna.
Ahora no me siento sola nunca, nunca.
Teraz nigdy nie czuję się sama.
Estoy en casa en cada momento.
Czuję się jak u siebie w domu w każdej chwili.
Como el hijo pródigo, eh, sé que, sé que he vuelto a casa.
Jestem świadoma, że niczym syn marnotrawny wróciłam do domu.
Sé que he vuelto a casa y además, como ocurre en la parábola, Dios me estaba esperando con los brazos abiertos, deseando que llegase para abrazarme, para besarme, para ponerme el anillo que simboliza vuelves a ser hija, ¿no?
Wróciłam do domu i do tego, podobnie jak w przypowieści, Bóg czekał na mnie z otwartymi ramionami, pragnąc, żebym wróciła, by mnie uściskać, ucałować, założyć mi pierścień, który symbolizuje, że na nowo jesteś córką.
A mí me impresionaba mucho el, el evangelio en el cual dicen que mataron el ternero y le pusieron el anillo en el dedo.
Robi na mnie wrażenie fragment z Ewangelii, który mówi, jak zabito ciele oraz nałożono synowi pierścień na palec.
Me impresionó siempre mucho porque pues era, era un poco mi historia.
Robi na mnie wrażenie, gdyż jest to niczym moja historia.
Yo estoy convencido de que he llegado a casa.
Jestem przekonany, że dotarłem do domu.
Tengo la sensación, pero de haber vuelto otra vez a mi casa, no de haber vuelto.
Mam poczucie, jakbym wrócił na nowo do domu.
Tengo la sensación firme de que esta es mi casa.
Mam silne poczucie, że to jest mój dom.